Gratuluję złotego medalu Mistrzostwa Polski Juniorek. Chyba bardzo szczęśliwe dla Ciebie.
Tak, zgadza się.
Opowiedz, jak się czułaś tutaj, będąc, walcząc na ringu, bo to zawody trwały kilka dni. Jak to odbierasz, całą atmosferę tutaj z Sokółki?
Y, Mi się bardzo podobało, byłam bardzo dobrze przygotowana do walk i y, no dobrze mi się boksowało, miła atmosfera, dobrze zorganizowane.
Ty jesteś taką zawodniczką turniejową, rozkręcasz się z walki na walkę. Jak to u Ciebie wygląda?
Tak, właśnie ostatnio tak mi lepiej, jak y, walczę turniejowo niż jedną walkę i
Walka finałowa to była ta walka, która była najtrudniejsza z tych wszystkich, które stoczyłaś do tej pory?
myślę, że też dlatego, że była no ostatnia to już trzecia walka, to też wiadomo, troszkę zmęczona byłam, ale walka półfinałowa też na pewno była dla mnie z mocną zawodniczką i myślę, że to była dobra walka.
Dużo zdrowia cię do, kosztowało, żeby trafić do finału, żeby być w finale, krótko mówiąc.
Tak, na pewno.
Jak się czujesz ze złotym medalem? Co myślisz w tej chwili?
Ja jestem bardzo szczęśliwa, tysiąc myśli w głowie, ale naprawdę jestem szczęśliwa, bo po to przy, tu tutaj przyjechałam.
Jak trenowałaś, przygotowywałaś się do tych zawodów, to w głowie miałaś jedno, właśnie ten złoty medal?
Tak, to było moje marzenie i właśnie cieszę się, że się spełniło.
Czyli motywacja była.
Była jak najbardziej.
Serdecznie Ci gratuluję i trzymam mocno kciuki za kolejne starty.
Dziękuję bardzo.